Nie, jeden gadżet ze swojej sypialni straciłam. Ktoś go zabrał.
O kurczę, to, to, to w tej chwili, to w takim razie jest dużo warte bardzo w tej chwili.
No to pozdrawiamy szczęśliwego zna znalazcę. Ty, a sprawdź, czy to nie jest to, co Lukas je. Nieważne, dobra. E, w każdym razie, w każdym razie,
Za mała.
Ty, tak szczerze właśnie, Lukas, co cię kurwa zainspirowało do tego, żebyś tak się z tą kiełbasą śmierdzącą tu wbić, stary, i co to, co to mu tą kiełbasę, a
żeby publicznie przy...
Może ty słyszałeś tak wiele razy, to może ty, może ty tam słyszałeś, jak ci jakaś tam
co? Jebie, mordo, naprawdę.
Kochani,
kobieta mówiła, ja tam nie wiem, ale to dla mnie to jest, no co, no normalne jedzonko, jedzonko.
Ty, ty, ty hamuj, to, hamuj tą swoją gadkę tam, słyszysz? Bo zaraz to się inaczej skończy, jak będziesz coś gadał o kobietach.
Poczekaj, Malik, najpierw ja, potem ty.
Ty, ty hamuj tą gadkę, bo zaraz żebyś się kurwa tej walki nie doczekał tutaj, ty.
A i tam spokojnie, bo to... Słuchaj, ja jestem sobą, ty jesteś też sobą, no i...
Ja wiem, no ale stary, no ty, ty możesz być sobą, stary, no ale to jebie po prostu, mordo, no kiełbasa nie jest czymś, co...
No to zawsze można... Słuchaj, naturalne zapachy, można przypomnieć sobie o dzieciństwa, jak to było kiedyś.
Afera kiełbasana.
Dla mnie to normalne są zapachy wszystkie i... I co? No i tyle.
Dobra, poczekaj, bo zabieracie, zabierasz mój czas.
widzę, widzę, że Malik się stricte, stricte się po, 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 poirytował.
Nie, no stary.
Afera kiełbasowa, czwartego maja.
To ty to, ty to mówisz o czymkolwiek, ty.
Zapamiętajcie, ważny dzień w historii e, freak fightingu.
Ty żebyś zaraz tego inaczej nie zapamiętał, Pawłowski. Ty.
<laughs> Ja będę miał swoją własną aferę kiełbasową, dobra. Tak czy siak.
Dobra, wróć.